Cześć! Początkowo ten odcinek chciałem w całości poświęcić switchowej wersji Crysis Remastered Trilogy, ale w moje ręce wpadła gra, która dość niespodziewanie stała się kandydatem do mojej gry roku. Zapraszam serdecznie na piąty odcinek serii. Strażnicy Galaktyki są świetni. Serio, zapomnijcie o średnich Avengersach. Zgrało się w niej praktycznie wszystko. Grafika bardzo spoko, gameplay mega satysfakcjonujący, ścieżka dźwiękowa to czysty geniusz. Miód i serce osób pamiętających hity z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, a już kompletnym mistrzostwem było stworzenie prawdziwej kapeli, od której Peter Quill wziął swój pseudonim. Mowa tutaj oczywiście o Star-Lord Band. Tutaj taka mała ciekawostka, która z marszu kupiła moje metalowe serce. Autorzy nagrali cały album, który bez najmniejszych przeszkód można odsłuchać już na samym początku gry. Polecam serdecznie sprawdzić samemu. Jeśli szukacie porządnej gry w uniwersum Marvela, nie powinniście zastanawiać się dłużej. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o recenzję gry. Przejdźmy teraz do spraw technicznych. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na warsztat wersję z konsol PlayStation. Mowa tutaj o bazowym modelu P S cztery, PlayStation cztery Pro oraz rzecz jasna o P S pięć. A także w postaci małego bonusu edycji na konsolę Nintendo Switch. Dlaczego bonusu? Cóż, jakoś umknęła mi informacja o jej istnieniu i w sumie już na ostatnią chwilę przed nagrywaniem tego filmu odpaliłem wersję demonstracyjną. Edycja na przenośniaka Nintendo jest wersją napędzaną przez chmurę, a co za tym idzie grafika renderowana jest przez stacje bazowe na zewnętrznych serwerach, odciążając tym samym konsolkę, sprowadzając jej rolę jedynie do poziomu odtwarzacza. Zacznijmy może od ogólnego omówienia poziomu grafiki. Mamy tutaj do czynienia z tytułem crossgenowym, co na szczęście nie stanowi w przypadku Strażników poważnego zarzutu. Twórcy postarali się mocno, tworząc oprawę tak, by gracze nie patrzyli na nią z grymasem, niezależnie od platformy. No, może poza Switchem, ale o tym za chwilę. Jasne, Guardiansi to raczej korytarzowe doświadczenie, niemniej akcja jest wartka, rozgrywce towarzyszą widowiskowe sceny, a ilość obiektów oraz efektów graficznych widocznych w jednym momencie jest dość oszałamiająca. Co cieszy niezmiernie, bo doświadczenie, jakie oferuje gra, jest bardzo zbliżone na każdym ze sprzętów. Może poza Switchem. Ale o tym za chwilę. Jakie w takim razie są największe różnice między platformami? Z oczywistych wymienić należy rozdzielczość. Podczas gdy P S pięć oferuje dwa tryby wyświetlania cztery K oraz tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach. Tak w przypadku konsol z poprzedniej generacji mowa tutaj raczej o tysiąc osiemdziesiąt p na Pro i nawet niższej wartości na bazowym modelu PlayStation cztery. Strzelam w dziewięćset p, jednak nie dam sobie za to ręki uciąć. Na szarym końcu uplasował się oczywiście Switch z jego zupowatym obrazem i rozdzielczością chyba nawet nie zahaczającą o siedemset dwadzieścia p. Oczywiście poprawcie mnie, jeśli się mylę. W tle widzicie porównanie Switcha oraz bazowego PlayStation cztery. Wersja ta mocno odstaje od konkurencji. W zasadzie wszystkie jej aspekty zdają się być obniżone do najniższego poziomu. Szczegółowość tekstur i modeli, ostrość obrazu. Wszystko to sprawia, że z trudem patrzy się na grę w ruchu. Rozdzielczość to nie jedyna różnica. Kolejną są zmiany w oświetleniu i cieniach. Nie są to jakieś drastyczne rozbieżności, niemniej największy przeskok zauważyć można między generacjami konsol. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że konsole P S pięć oraz Xbox Series X mają w przyszłości otrzymać aktualizację dodającą obsługę śledzenia promieni. Funkcja ta dostępna jest już na P C-tach, jednak nie miałem jeszcze okazji sprawdzić gry w takiej wersji, to też powstrzymam się od komentarza. Uprzedzając pytania, Day One Patch owszem został wydany, jest on opatrzony numerem jeden kropka trzy, wprowadził jednak tylko tryb fotograficzny oraz usprawnił stabilność gry. Inną różnicą, jaką udało mi się wyłapać, to dodatkowe obiekty renderowane przez konsolę, tak jak na przykładach widocznych właśnie na ekranie. Albo mi się zdaje, albo na P S pięć nie mają kosiarki do trawy. No dobra, omówiliśmy cięcia w grafice, które niewątpliwie uwalniają moce obliczeniowe konsol. Jak na tym tle wypada w takim razie płynność animacji? Tutaj jest poprawnie, aczkolwiek z małymi wybojami. P S cztery oraz P S cztery Pro oferują dość stabilne doświadczenia na poziomie trzydziestu F P S ów, zarówno w trakcie walki, jak i co bardziej intensywnych sekwencji. Niestety nie jest tak różowo podczas całej rozgrywki. Zdarzają się momenty, w moim odczuciu zupełnie przypadkowe, kiedy animacja na obu konsolach potrafi chrupnąć do poziomu nawet dwudziestu F P S ów. Zdarza się to sporadycznie, zarówno podczas zwykłej rozgrywki, jak i przerywników na silniku gry. Próbowałem sprawdzić, czy dany fragment może wywołuje takie spadki, jednak po wczytaniu punktu zapisu nie uświadczyłem ponownie tego problemu. Zaznaczę jeszcze, że w przypadku wersji P S cztery oraz P S cztery Pro gra zainstalowana była na zewnętrznym dysku S S D. Mowa tutaj o modelu W D Black D trzydzieści o pojemności pięćset giga. Szykuję o nim osobny materiał, recenzję, więc jeśli jesteście ciekawi, jaki wpływ ma zastosowanie takiego urządzenia na rozgrywkę, zachęcam do śledzenia mojego kanału. Film pojawi się wkrótce.
Edycja na konsolę P S pięć, jak wspominałem, oferuje póki co dwa tryby wyświetlania: jakościowy oraz wydajnościowy. Pierwszy celuje w stabilne trzydzieści klatek przy możliwie najlepszych wizualiach, drugi natomiast, przy zmniejszonej rozdzielczości, oferuje płynne sześćdziesiąt. I to w zasadzie jestem w stanie potwierdzić. Spadki zdarzyły się owszem, jednak są one zdecydowanie bardziej sporadyczne, jak w przypadku pastgenów, a ich wartości nie są tak drastyczne. Niemniej muszę takowe odnotować. Na szarym końcu pozostawiłem wersję switchową, tutaj ponownie zestawioną z edycją z P S cztery. Jak widzicie, nie jest dobrze. Grę odpaliłem na łączu Wi-Fi konsolki. Według testu połączenia wykonanego na Switchu prędkość na tamten czas wynosiła pięćdziesiąt przecinek sześć megabita na sekundę downloadu i siedemnaście i trzy uploadu. Jak wiadomo, prędkości mogą się różnić w zależności od obciążenia sieci. Kwestię samej grafiki poruszyłem już wcześniej, to też skupię się teraz na płynności rozgrywki. A ta, jak widzicie, nie jest zadowalająca. Owszem, jak pokazuje licznik, otrzymamy upragnione trzydzieści F P S ów, jednak okupione jest to okrutnym frame time'em. Dla niewtajemniczonych, frame time to w skrócie czas, jaki potrzebuje platforma na wyświetlenie kolejnych klatek animacji. Jeśli jest on jednakowy, to widzimy płynny obraz. Jeśli jest on rozchwiany, jak w tym przypadku, to mimo że trzydzieści klatek, które powinno być gwarantem stabilnej rozgrywki, wygląda na szarpane. A co za tym idzie, mało komfortowe do oglądania. Nie pozostaje mi nic innego w takiej sytuacji, jak odradzić zabawę ze strażnikami na konsoli Nintendo. Jakość oferowanego portu na chwilę obecną pozostawia wiele do życzenia. Naprawdę ciekawi mnie specyfikacja sprzętu, jaki napędza tą wersję. Z jednej strony technologia chmury pozwala niemal zupełnie odciążyć moce obliczeniowe konsolki, co niejako w domyśle świadczy o zastosowaniu dużo potężniejszego hardware'u, który faktycznie generuje grafikę gry. To z drugiej jednak, efekt końcowy w postaci brei, jaka wyświetlana jest na ekranie, poddaje te domysły w zwątpienie. Z ciekawości sprawdziłem kilka innych tytułów z biblioteki switchowej, które również są dostępne w europejskim sklepiku w postaci streamingu z chmury. Efekt? Cóż, różny. Control prezentuje się przyzwoicie. To samo najnowszy Hitman. Co ciekawe, obie produkcje oferują dwa tryby wyświetlania, ulepszonej grafiki oraz wyższej wydajności. Strażnicy nie mają takiego bajeru. W przypadku A Plague Tale sprawa ma się podobnie jak ze Strażnikami. Rosół ocieka z ekranu i ciężko nazwać rozgrywkę komfortową. No i ten okrutny input lag. W przypadku Strażników nie dawał on się tak we znaki jak tutaj.
I tak, moi mili, prezentuje się warstwa techniczna Guardians of the Galaxy. Gry samej w sobie bardzo udanej, która z pewnością zadowoli fanów Marvelowych historii. Drobne potknięcia techniczne w żadnym wypadku nie burzą frajdy z rozgrywki, a ich przypadkowość pozwala sądzić, że zostaną wkrótce wyeliminowane, przy okazji którejś z najbliższych aktualizacji. Nie zapominajmy także o zapowiedzianych usprawnieniach w postaci obsługi ray tracingu. Ja jestem bardzo ciekaw tego efektu na konsolach i z chęcią to sprawdzę. I tym optymistycznym akcentem myślę, że zakończę dzisiejszy odcinek. Dzięki serdeczne za obejrzenie aż do tego momentu. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze materiał skupiający się na wersjach gry z konsol Xbox, dajcie znać w komentarzach. Serdecznie zachęcam także do pozostawienia śladu po sobie w postaci komentarza, lajka i subskrypcji oraz sprawdzenia moich pozostałych kanałów. A także do śledzenia moich social mediów. Pojawiają się tam bardzo często zajawki materiałów, nad którymi aktualnie pracuję. A tymczasem cześć i do następnego.
We fear none. We've never known another way. Shoot from the gun. Cross us and you know you'll pay. All of doom. No family, we walk alone. Black hole saloon. The wildest place you've ever known.